Żołądek, bóle żołądka, zaburzenia pracy żołądka, a myśli i emocje. O tym będzie w naszym dzisiejszym odcinku na kanale YouTube Planeta Soni. Mam nadzieję, że subskrybujesz. Jak nie, to tam trzeba kliknąć takie pik. Lajkujesz, komentujesz i że jesteś też na naszym Instagramie, dobrze mówię, Planeta Soni, że masz nasz newsletter co sobotę do kawusi porannej albo tam wody, co tam pijecie. Mały filmik, opisy, także zobacz sobie w opisie tego filmu i w komentarzu tam wszystko jest. A teraz przechodzimy już do żołądka, emocji i myśli. Ja bym powiedziała, że żołądek jest organem żeńskim i jeżeli mamy z nim problemy, to oczywiście udajemy się do lekarza, oczywiście korzystamy z medycyny akademickiej, na Planecie Soni zawsze to powtarzam, a jednocześnie możemy przyjrzeć się sobie skąd, możemy zobaczyć, o jaką kobietę chodzi. Najczęściej doprowadzi nas to do naszej mamy i do wczesnego dzieciństwa albo do relacji, które miała nasza mama z jakimiś kobietami, kiedy my byliśmy bardzo, bardzo mali. Czyli ogólnie, gdybym miała wskazać pierwsze powiązanie problemów z żołądkiem z myślami i konkretną płcią, to powiedziałabym kobieta. <laughs> Myśli ciężkostrawne, problemy związane właśnie z kobietą i jakieś przykłady może Wam podam. Aż przełknęłam ślinę, bo ja rozumiem, że wciąż są ludzie, którzy mówią, że nie, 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 to co myślisz, to co czujesz nie ma żadnego związku z twoim ciałem. Tak, są jeszcze tacy ludzie. Co więcej, pamiętam kolegę, pozdrawiam kolegę serdecznie. Jak spotkaliśmy się, to była taka duża uroczystość, siedzieliśmy wszyscy przy stole i on zamiast zamówionych dań wyciągnął z papierka suchy chleb, no bo to już trochę trwało, po prostu byliśmy wszyscy głodni i <laughs> zaczął tranżalać ten suchy chleb. I tak mówię, ale jakby tak popijać wodą. Ja mówię, ale jesz suchy chleb? On mówi, tak, tak, wiesz co, bo zatrułem się i boli mnie żołądek, zatrułem się, jestem po zatruciu. Mówię, aha, okej, no tak, nie? To jest, wiecie, mój bardzo bliski kolega, więc stąd tak sobie pozwoliłam zapytać, a ja zajmuję się myślami w ciele, emocjami w ciele, zdrowiem. Więc to było takie przyjazne zapytanie i moje szczere zdziwienie. Zatrułem się, mi mówi. Ja mówię, o, o. I zaczął opowiadać, że był w restauracji w dużym mieście w Polsce, no i tam się zatruł. Ja mówię, no okej. No i od żołądka bóle, niestrawność i tak dalej. Dobrze, a kiedy to było? No 5 dni temu. Mówię, okej, to wiecie, troszkę długo, jak na takie zwykłe pokarmowe jakieś niestrawności. A inni biesiadnicy? Nie, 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 tylko ja.
Ja mówię, wiesz, że to może być związane z myślami, z emocjami. Oczywiście, słuchajcie, mam mu do zaproponowania moją książkę Zaakceptuj siebie z ćwiczeniami w środku, na akceptację, na odpuszczenie. Kolejne książki, audiobooki, jakby mam narzędzia, które mogłabym mu zaproponować, żeby ten żołądek wrócił do normalnej pracy, no, do zdrowia. Ale tam jakby nie było przestrzeni. Mówię mu, wiesz, ale i nikt się nie zatruł, tylko ty. No tak, tylko ja. Aha. I tyle dni cię to już trzyma, choć jakby normalnym jest, że jeżeli zaszkodziła konkretna potrawa i to, co zjadł, oni jedli to samo, tak, jedli to samo. To nawet jeżeli to było to jedzenie, to one po 5 dniach u zdrowego, młodego mężczyzny dawno już jest poza układem pokarmowym. I widziałam, że nie ma tam miejsca na stworzenie nawet przestrzeni między tym, że to, co on czuł i myślał w danym momencie przy tym stole z tymi ludźmi, jest powiązane z tym, jak to strawił. Dlatego dałam sobie spokój. <laughs> Dlatego jestem w internecie. Chcesz, to oglądasz, nie chcesz, to nie. Korzystajcie. Druga sytuacja, przeciwna. Koleżanka mówi, że ojejku, zjadła wczoraj, wiecie, jest taka sieć szybkich restauracji, nie będziemy reklamować, bo już tam nie jadam, ale kiedyś mi się zdarzało. A ja mówię, zjadłam tam bułę z mięsem i po prostu taką mam niestrawność, tak mi źle, wiesz, tak odbija mi się już drugi dzień. Ja mówię, słuchaj, no ale dzieci tak chciały, coś tam. Mówię, słuchaj, następnym razem, kiedy będzie taka okoliczność, że będziesz musiała zjeść w tym miejscu, a wiesz, że to jest niezdrowe, że to chemia, że tak dalej, ale no życie, nie? To jedząc to, myśl sobie, że te malutkie, mikropromilowe elementy, które są odżywcze w tym jedzeniu, przyswoisz pięknie, że to się wszystko pięknie strawi, że twój żołądeczek fantastycznie sobie poradzi, wszystko ładnie się przetrawi. I to osoba, która też pracuje ze swoim mentalem i z myślami. Spotykamy się po jakimś czasie, ona mówi, słuchaj, to jest niemożliwe. Jechaliśmy gdzieś tam, pyk, pyk, zatrzymaliśmy się tam znowu, bo coś tam dzieci chciały. Już nie, bo nikt nie miał siły ani gdzie indziej szukać, ani tych dzieci przekonywać. I ja właśnie jedząc to jedzenie, które normalnie uważam za chemiczne, szkodliwe, niedobre, ciężkostrawne i tak dalej, i tak dalej, mówiłam sobie, o, witaminki, o jak ja pięknie to strawię, jakie tam na pewno są jakieś wartości odżywcze, które mój organizm wyłapie i tak. Słuchaj, mówi, nic mi nie było. Wszystko się strawiło, było <laughs> lekkie i ja nie zachęcam do jedzenia niezdrowego jedzenia. Nie, nie, nie. Ja tylko mówię, że jest, jeżeli się na nią otworzymy, zależność między myślą a tym, co dzieje się w naszym ciele. I teraz żołądek.
W książce Myśli w ciele wydaje mi się, że nie ma osobnego rozdziału na żołądek. Zaraz Wam przeczytam rozdziały, jakie tutaj są. To jest książka numer 3. Proszę, słuchajcie audiobooków i czytajcie te książki w kolejności. Więc słuchajcie, mamy tutaj rozdział paradygmaty naukowe, spokój umysłu, poznaj swój autorytet. I tak mamy myśli a kręgosłup, myśli a odcinek szyjny, myśli a odcinek piersiowy, myśli a odcinek lędźwiowy, myśli a kolana, myśli a jelita, myśli a alergię, myśli a serce, myśli a tarczyca, myśli a nerki, myśli a nadwaga. I bardzo Was proszę z audiobookiem, dobrze? Wysłuchajcie uważnie wszystkich rozdziałów, wszystkich medytacji, które są w tej książce. No i faktycznie, tak jak myślałam, nie ma tutaj żołądka, ale to nic. Robiąc zaakceptuj siebie, robiąc te ćwiczenia, wchodzisz w taką akceptację, po prostu w taki luzik, że ten żołądek też ci przejdzie. Bo to są myśli. Te myśli, które nam służą, to myśli akceptacji i bezwarunkowej miłości. Jeżeli chodzi o żołądek, to on nas prowadzi, jak już powiedziałam na samym początku, do kobiet. Pierwszą kobietą naszego życia jest nasza biologiczna mama. Dlatego jeżeli masz problemy z żołądkiem, szczególnie rozdział 8 w mojej pierwszej książce Zaakceptuj siebie, do przerobienia ze szczególną uwagą. Jak masz audiobook, szczególnie uważnie przesłuchaj tych ćwiczeń, gdzie akceptujesz matkę biologiczną taką, jaka była, taką, jaka jest, ona jakaś tam będzie. Może nie żyje, może żyje, może ją znasz, może jej nie znasz. Jesteś z tej komórki. I uczucia i emocje, nawet na takim podświadomym programie, które gdzieś się zapięły, zakotwiczyły względem mamy, między innymi dają o sobie znać w żołądku. I ludzie, którzy cierpią na przykład, podam wam konkretne przykłady, na problemy z żołądkiem, mówią mi tak, ale moja mama, przecież mama jest wspaniała i zawsze była wspierająca i bardzo kochająca. Wiecie, ja też jestem mamą, więc to nie jest wina mamy, ani wasza. Po prostu filtrujemy jakoś tam rzeczywistość i pewne rzeczy się zakotwiczają i zapamiętują w ciele. Bez naszej woli. To się nazywa autonomiczny układ nerwowy. On sobie robi, co chce, jest autonomiczny. No i pamiętam, ta osoba mówi, ale moja mama jest fantastyczna, jest cudowna i zawsze miałam od niej wsparcie. Okej. I później tam poznałyśmy się bliżej i ta kobieta mówi, że kiedy jej tato umierał, trafił do szpitala w bardzo ciężkim stanie. To było nagłe zdarzenie. I kiedy ona jechała do szpitala, bo szybko została też poinformowana, jej mama już wiedziała, że tato zmarł, ale jej nie powiedziała. Ona jechała, bo nie chciała jej tak mówić przez telefon. I ona przyjechała do tego szpitala tą taksówką czy czymś bardzo szybko i tam się dowiedziała, że tato zmarł. No i że zmarł już tyle minut wcześniej, że jak pokojarzyła fakty, to mama o tym wiedziała, kiedy jej o tym mówiła. Tylko... I słuchajcie, tam zapięło się Tak głęboki żal o to do matki, nawet nieuświadomiony, bo ja próbowałam z nią o tym rozmawiać, słuchaj, ale no to było straszne, jak ja sobie potem poczuła się oszukana na takich podświadomych poziomach, bo świadomie to ona rozumiała, że mama chciała jej oszczędzić mówienia o tym i jakby no, podtrzymać jej nadzieję, powiedzieć jej to na żywo, kiedy ona przyjdzie do tego, dojedzie w końcu do tego szpitala, dotrze. I zaczęły się te problemy z żołądkiem. Dlatego o tym mówię, że one nie zawsze są uświadomione. To my świadomie wiemy, że ta kobieta robi najlepiej jak potrafi, że nie miała innej sytuacji, jakby innej możliwości i tak dalej, ale gdzieś w środku coś się uruchomiło. Dlatego jak mówię żołądek, to zobacz, czy możesz sobie coś przeterapeutyzować, zaakceptować albo odpuścić związanego z twoją mamą, bo na przykład bardzo dużo pracowała, kiedy byłeś dzieckiem. Dzieci na swój sposób, wiecie, patrzą, one są beztroskie, one nie do końca zdają sobie sprawę, że przecież to, że mają ubranka i że jedzą, jest wynikiem tego, że mama chodzi do pracy na przykład, prawda? Więc mogą tam się czuć osamotnione, gdzieś jakieś wyrzuty mieć do mamy. W każdym razie żołądek, zaraz zrobimy sobie wspólne ćwiczenie, ok? Żołądek to jest żal, pretensja, brak akceptacji, coś, czego nie mogę strawić w związku z mamą. U bardzo małych dzieci, o tym pisze dr Sinielnikow i damy link do tej książki, bo ona jest tylko u nas, po prostu jakimś cudem załatwiliśmy u nas dodruk. Ja nie negocjowałam ceny, ale też dla mnie ta wartość tej książki jest absolutnie fantastyczna. To jest, wiecie, całą rodziną pójdziecie zjeść i przejecie tę książkę. Doktor Sinielnikow, w opisie damy link, tak patrzę tutaj na ludzi, którzy są władni w tym temacie. I słuchajcie, doktor Sinielnikow na przykład zwraca uwagę na to, że u bardzo małych dzieci problemy z żołądkiem mogą być związane z tym, co mama tego dziecka albo opiekunowie bliscy czują do swojej mamy albo do kobiet wokoło. Czyli jeżeli jesteś mamą, tak twierdzi doktor Sinielnikow, on to opisuje w tej książce, którą wam tam podlinkowaliśmy poniżej i której ceny nie negocjowałam, tak wam przyznam, natomiast jest do dostania obecnie tylko u nas. Cud, że ją mamy. Profesor Porges w swoich badaniach z kolei pokazuje koregulację układów nerwowych dziecka do mamy. Więc jakby z różnych stron naukowcy przynoszą, że to, co myśli, czuje, jakie są emocje mamy, ma wpływ na to, jak czuje się dziecko, na jego autonomiczny układ nerwowy. To się właśnie nazywa u profesora Porgesa koregulacją. I to naprawdę ma sens, jeśli będąc kobietą odpuścisz innym kobietom. To może być teściowa, to może być siostra, to może być twoja mama, koleżanka z pracy, szefowa i tak dalej. To nie służy nam, naszym żołądkom i może oddziaływać na układ trawienny dziecka, szczególnie kiedy jest małe, może nie musi.
Badania wskazują, że jest zależność. W jakim stopniu to pewnie jest bardzo indywidualne. Czyli cały czas wracam do tego, że żołądek odwołuje nas do kobiety. Która kobieta jest dla mnie trudna, której nie potrafię strawić, która mnie denerwuje, która mnie irytuje i później, z którą kobietą moja mama miała lub ma bardzo trudne relacje i jakby przejąłem jako człowiek te emocje. Bo my jako dzieci, chcąc ulżyć naszym rodzicom, no, czujemy ich emocje, więc tak, z naukowego punktu widzenia mamy to, że ten nasz autonomiczny układ nerwowy się reguluje, koreguluje do tego, jak czują się nasze mamy, nasi rodzice, ale też inne badania pokazują, że przejmujemy jakby chcąc w miłości bezwarunkowej, jaką mamy do rodziców, jako małe dzieci, przejmujemy od nich te ciężary, czyli może być tak, że ten żołądek cię boli dlatego, że twoja mama ma bardzo trudną relację z jakąś kobietą. I zaraz sobie na to zrobimy ćwiczenie oraz zrobimy sobie ćwiczenie akceptacji dla naszej biologicznej mamy. Ok? To jest jakaś tam mała próbka, po więcej zapraszam Was do programu VIP Spokój Umysłu. Ale teraz zróbmy też coś, żeby już było. I napiszcie, czy te wyjaśnienia mają dla Was sens, czy gdzieś tam się łączą w jedno. Ja rozumiem, że są osoby, które w ogóle tego nie przyjmują do wiadomości, nie zgadzają się z tym, ja jestem z tym okej, ale może komuś z Was jakieś puzzle się złączą, do czegoś to zainspiruje. Także ruszamy teraz z dwoma ćwiczeniami, dobrze? Pierwsze, może zrobimy pierwsze. Jeżeli nasz żołądek dokucza, dlatego że bliska nam kobieta, patrz mama, siostra, babcia, która nas może wychowywała, miała albo ma trudną relację z inną kobietą, ok? Tradycyjnie proszę poruszajcie ramionami do tyłu, do przodu. W opisie znajdziecie link do książki Zaakceptuj, w sensie zaakceptuj siebie. Tam też są ćwiczenia na akceptację tego, co było, na akceptację mamy. Szkoda cierpieć, naprawdę. I teraz kilka oddechów. Można położyć dłonie na końcówki żeber i tak pooddychać, żeby się unosiły ten oddech przeponowy. Pięknie. Jeżeli jesteście przed posiłkiem, mam nadzieję, że wszystko ładnie się potrawi. <laughs> Okej. I mówiłam, że najpierw robimy na akceptację mamy, tak? Tak. Oddech do żołądka. W żołądku powietrze się aż tak zawija i teraz wydech z żołądka, czyli nie oddychają płuca nasze, tylko nasze żołądki, ok? Wdech i czuję, jak powietrze idzie do żołądka, aż tam się zawija i teraz wydech i uwalniam pięknie. I teraz tak oddychaj, ja będę mówić, dobrze?
Wdech akceptacji dla tego, jakie były relacje moje z moją mamą i wydech odpuszczam. Wdech akceptacji do żołądka na to, jakie są relacje z moją mamą i wydech odpuszczam. Wdech akceptacja dla tego, jak ja, jako człowiek, zachowywałem się i miałem stosunek do mojej mamy. Odpuszczam. A akceptacja do żołądka względem wszystkich moich słów, zachowań i myśli, które miałam do mamy. Odpuszczam, odpuszczam sobie przede wszystkim, ok? Akceptuję, wpuszczam do żołądka akceptację tego, że nie potrafię akceptować i że jest to dla mnie trudne i że nie potrafię sobie z tym poradzić i odpuszczam. Akceptuję siebie w tej relacji z mamą, jaka była, jest i będzie i odpuszczam sobie. I znowu oddech do żołądka. Akceptuję, powietrze się zawija i odpuszczam pięknie. Akceptuję siebie w tej relacji ze wszystkim, w całym pakiecie i odpuszczam ślicznie. Akceptuję to, co było, jest i będzie i odpuszczam. Doskonale. Otwieram się na akceptację mojej mamy. Dobrze, akceptuję i odpuszczam ślicznie. Każdego dnia coraz lepiej potrafię zaakceptować moją mamę. Akceptuję, odpuszczam ładnie i tak sobie wyoddychaj. Niech ci się to ładnie wszystko wyrówna. Na tyle, na ile dzisiaj potrafisz, na tyle, na ile dzisiaj jest otwartości, na tyle, na ile jest gotowości. Ok? To wszystko jest w porządku w tym swoim rytmie. Pięknie. Jeżeli żołądek się teraz wywraca, przewraca, czujesz go bardziej, może kogoś aż zemdliło, potrzyj dłońmi. To jest energia, jest fizyka. Przyłóż do żołądka w takiej pełnej akceptacji, jak on pięknie się z tobą komunikuje, ile tam jest jeszcze emocji do uwolnienia, no i mamy czas. Można sobie powtarzać to ćwiczenie wielokrotnie, odtwarzając. Tutaj mamy spis treści pod spodem, więc od razu możesz sobie przeskoczyć do tego ćwiczenia, odtwarzać sobie wielokrotnie. Teraz przejdziemy do następnego. Dobrze, chwilka odpoczynku, bo może być przeskok. Takie właśnie procesy i takie ćwiczenia też do wielokrotnego zastosowania robimy w programie VIP Spokój Umysłu. Nie wiem, czy jak to oglądasz, są drzwi otwarte. Na pewno można się zapisać na listę zainteresowanych. Pięknie. A teraz kolejne ćwiczenie, w którym oddamy to, co wzięliśmy, a w sumie przecież to nie nasze. <laughs> Oddamy te trudne relacje, które mama miała z kobietami. Może ze swoją mamą, może z babcią, może z koleżanką, może z siostrą, może ze szwagierką. Kobiet w życiu dużo. <laughs> Dużo okazji, żeby obciążyć żołądek.
Wystaw dłonie przed sobą, oddychaj spokojnie i poczuj, jak na te dłonie spływa z twojego żołądka obciążenie, które nie jest twoje. Trudne relacje twojej mamy, twojej cioci, może babki z innymi kobietami. Trudne relacje, które były, są i może będą wśród kobiet z rodu. Te, które nie są twoje, które z jakichś powodów jako współczująca istota wzięłaś, wziąłeś na swoje barki, do swojego żołądka, bo ty to strawisz. Nie, to nie jest twoje, dlatego jest nie do strawienia. I w dodatku w niczym nie ulżyło tym osobom. Dlatego teraz po prostu wyciągnij dłonie i powiedz, to nie moje, oddaję. I ktoś to weźmie. Trzymaj tak długo, aż weźmie to Matka Ziemia, weźmie to żywioł powietrza. Może poczujesz, jak przychodzi fala morska i zabiera to z twoich dłoni. Może poczujesz, jak przychodzi któraś kobieta z rodu i mówi, no tak, to moje, daj. Ogarnę, zresztą i tak nic to nie zmieni, że sobie weźmiesz, tylko obciąży, że to i tak jest moje, ja to mam cały czas. Czyli najpierw wystawiasz dłonie i czujesz, jak z żołądka przechodzi to na twoje dłonie, a teraz po prostu bierzcie, bo to nie moje. Matko Ziemio, zabierz. Poczuj, jak ciepła energia Matki Ziemi zabiera to i ogarnia, zamieni w cudowności. Każdą gnojówkę Matka Ziemia zamieni w cudowny plon. Oddychaj spokojnie. Pozwól sobie na uwolnienie siebie od tych ciężarów. Możesz poczuć, jak powietrze je zabiera i przekształca w coś cudownego. Jak słońce wypala. Tak jak czujesz. Oddychaj. Pozwól, żeby ześlizgnęło się z dłoni. Otrzyj dłonie. Dziękuję, jest lżej. Ćwiczenie możesz powtarzać wielokrotnie. Chodzi o uwolnienie się od ciężarów, które wzięliśmy na siebie, a które nie są nasze. Nie jesteśmy w stanie nawet ich strawić, bo to nie nasze. Możemy to oddać. I oddychaj, proszę. A teraz na zakończenie do całego ciała, w szczególności do żołądka. Zaproś akceptację, zaproś światło, zaproś zdrowie, zaproś ulgę. Niech wypełnią z każdym oddechem na spokojnie, pięknie.
Tak wyglądają medytacje, ćwiczenia w książkach. Zachęcam, róbmy. Zdrowie jest ważne. Myśli są ważne. Takie poczucie lekkości w życiu jest ważne i ono nie ma nic wspólnego z zasobnością portfela, z tego, jak i gdzie żyjemy. To jest w środku. To, jak się czujemy, to, jak doświadczamy życia, jest w naszym wnętrzu. Jak o to zadbamy krok po kroku, również świat zewnętrzny dostosuje się do tych cudowności. Oddychaj, proszę. <laughs> Dziękuję, że jesteś. Dziękuję.